Siema, tu Adisowa. Dzisiaj otwieramy jakieś gówno. Nie, a tak naprawdę otwieramy jakiegoś pet shopa. Dobra, jak widzimy, mamy to tutaj. I patrzymy. Takie coś. Dobra, musimy to rozciąć na początku. Dobra, rozcinamy to coś. Zobaczymy, jak wygląda nasz border. I od razu wam mówię, że nazywa się Sprite, bo tak mu pasuje. Nie mogę tego otworzyć. Więc po krótkiej przerwie na otwieranie. Tak się oto prezentuje. No, po prostu zwykły taki border, tylko że z otwartym pyskiem właśnie tym się odróżnia. I proszę bardzo. Nic nie było. No. Tak się prezentuje z monetą. 360. Dobra, tak się prezentuje od dołu. Trochę tutaj jest popisany na dole, na łapce tutaj mamy. Ale to można zmyć acetonem. I to wszystko na dzisiaj. Elo.